Cześć, jestem Gruby i witam cię w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj przedstawię wam, kim jest Pączuś Pączusiowski. Ale zanim zaczniemy, musicie zostawić łapkę w górę. Zostawiliście łapkę w górę? Bo ja nie wiem, czy zostawiliście łapkę w górę. Zostawcie też subika, wejdźcie do mojego Instagrama, którego nie mam swoją drogą. Wejdźcie też na moją grupę na Facebooku, której też nie mam, i fanpage'a, którego też nie mam niestety. Zapraszam was też na Snapchata, którego też również nie posiadam. I zapraszam was do sklepów w opisie, w których są zarobiste koszulki z Trollface, Meme, coś tam, jeszcze ubrania komiksowe, wszystko. Do wyboru, do koloru, wejdźcie tam i zostawcie suba. Zostawiliście? Dobrze, zaczynamy filmik. A jednak nie, jeszcze musimy zrobić odliczanie do filmiku. I 10, 9, 8, 7, 5, 4, 6, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że zostawiliście w tym czasie subika, a my lecimy do odcinka. Według teorii w internecie jest wiele dowodów na to, kim jest Pączuś Pączusiowski, ale ja znalazłem jedyną prawdziwą, potwierdzoną teorię. Pączuś Pączusiowski jest piekarzem.